Czasem w kabinie czuję, że nie jestem sam. Nie wiem, czy to Duch Święty, czy pusta butelka po kawie, ale na pewno coś ze mną jedzie. Czasem o świcie, gdy autostrada jeszcze ziewa, spotykam znaki, które przypominają, kim jestem, że warto mieć odwagę, siłę i spojrzenie szeroko otwarte, nawet jeśli oczy ledwo się otwierają po trzecim espresso z termosu. Każdy z nas ma w sobie cztery zwierzęta: człowieka, lwa, woła i orła. Niektóre z nich budzą się szybciej niż ja po nocy w kabinie. Pierwszy człowiek z Ewangelii według świętego Mateusza. Człowiek to rozum, serce i pamięć. Czasem patrzę w lustro i widzę twarz zmęczoną, a czasem taką, co prosi o jeszcze jedną kawę. Nie jadę dla pieniędzy, bo te znikają szybciej niż paliwo. Jadę, bo ktoś w domu czeka. Mam imię, to też mam korzenie. Mam GPS, który twierdzi, że wie, dokąd jadę, chociaż czasem to ja muszę jego ratować z błędu. Człowiek to ten, co pamięta, po co ruszył i wie, że nawet gdy silnik się męczy, serce nie może zgasnąć. Lew. Ewangelia według świętego Marka. Lew to odwaga. Nie ten z cyrku, co ryczy dla zdjęcia, ale ten, co ryczy po cichu, gdy ktoś zajedzie mu drogę. Ryknie pod nosem, potem westchnie, a na końcu machnie ręką, no bo i tak wszyscy spotkamy się na tej stacji. Być może po kawę. Lew nie filozofuje. Lew jedzie, nawet jak radio gra od 3 dni te same wiadomości. W końcu i tak nikt nie wygra z korkami ani z pogodą. Czasem myślę, że lew to ten, co ma odwagę robić swoje, nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy. No i wół. Ewangelia według świętego Łukasza. No tak, wół. To ja dźwigam, ładuję, stoję w korkach, walczę z papierami, granicami i cierpliwością. Czasem czuję jak patron wszystkich kierowców. Czy się ja jak patron? No, może. Co walczą z tachografem i kawą jednocześnie. <laughs> To jest najlepsza msza. Czasem ta, co dzieje się w kabinie, między jednym ładunkiem a drugim. Nie zawsze w ciszy. Czasem radio trzeszczy, czasem ktoś z tyłu trąbi w rytm psalmu. Pan Bóg też słucha.
Wół to siła, która nie krzyczy, która robi swoje dzień po dniu. No i orzeł. Ewangelia według świętego Jana. Orzeł to spojrzenie w górę, ponad asfalt, ponad zmęczenie, ponad raty za ciężarówkę. Raz naprawdę go widziałem, znaczy się orła, nie raty. Siedział na drodze, spojrzał tym dzikim okiem, chwycił zdobycz i wzbił się w powietrze. No i pazury zatrzeszczały o asfalt tak wyraźnie, że poczułem to w środku. To był znak. Pan Bóg czasem nie mówi słowami, czasem po prostu przesyła orła, a czasem kontrolkę. Jeszcze raz. I tak sobie myślę, że i we mnie są cztery zwierzęta. Z człowieka pamięć i serce, z lwa odwaga, nawet gdy się boję, z woła siłę, gdy wszystko idzie nie tak. I z orła spojrzenie, które przypomina, że życie to nie tylko asfalt. Bo jak mówi Pismo, ci, którzy zaufali Panu, odzyskają siły, otrzymają skrzydła jak orły, albo przynajmniej nową trasę w GPS-ie. <laughs> No i tak jadę dalej. Droga, zapach diesla, kawa, cisza między kilometrami. Tam też mówi Bóg, czasem szeptem, czasem przez CB radio. Więc jadę. Nie po to, by zmienić świat, ale żeby nie zgubić siebie, bo nawet wśród tirów, świateł i korków ciągle jest coś więcej niż asfalt. I to wystarczy.